No i teraz druga część filmu, oczywiście z Grzegorzem, a na blacie Motorola G M trzysta sześćdziesiąt z V H F-a, przejściówka, ta co wcześniej robiłem, ale z optoizolacją, dalej z chipem F T D I. Eee, I taki, taka wtyczka do wejścia w tryb bot. No i oczywiście Grzegorz tutaj jak zwykle pierwszy odczytał, yy, sobie kodę pluga starego, potem tunerem ustawienia. To już pomijamy to, bo w tamtym filmie to było przy ręcznej, to jest ta sama sytuacja. No to Grzegorz tutaj od razu przechodzi w, y, tryb flashowania, y, soft trzy szesnaście. No i oczywiście dajemy jak zwykle program. Jak widać tutaj się połączyło, dajemy OK. I teraz tak, no najszybsza prędkość, bo nam się śpieszy, OK. I teraz nie ruszamy, musimy wejść w tryb bot. Grzegorz, zapnij tą wtyczkę z tyłu. Znaczy jeszcze może wcześniej wyłączymy zasilanie, momencik. Na zasilaczu sobie wyłączymy. No daj Grzegorz tego bota. Tylko dokładnie w te piny włóż, bo nie wiem czy widzisz, to może się zaglądnij. Dobra, włożyliśmy w tryb bot. Jak wejdziemy w tryb bot, tam się zwiera dwa piny. Yy, włączamy zasilanie. Proszę, naciśnij Grzegorz przycisk z przodu i puść. Dobra. I jeszcze raz. O, jest w trybie bot, no to dajemy OK. No proszę bardzo, już nam weszło w tryb bot i, i za chwilkę będzie pasek postępu. Także jest komunikacja w obie strony. Teraz powinno nam się tutaj to pojawić. Czas flashowania od pojawienia się tego paska postępu około dwóch minut. Na chwilkę się zatrzymał i teraz już idzie właściwy, właściwy flash. Nie wolno teraz to złączać, bo nam się to wszystko wysypie. Ale idzie momentalnie dziesięć procent. Oczywiście jak zwykle chip F T D I po kablu U S B. Nie ma żadnych tu gniazd. Jak widać R S dwa trzy dwa, nie ma żadnego oszukaństwa. Kabelek sieciowy, zwykły, wgrywamy przez gniazdo mikrofonowe. Radio się wygasiło. No i czekamy, aż proces dojdzie do końca. Oczywiście potem, potem znowu, y, sobie możemy sprawdzić ustawienia w tunerze, podgrać, y, archiwalne ustawienia albo, albo nie, bo to się przy tym flashu nie kasuje, ale są zarchiwizowane w folderze G M, zarówno, y, kompensacja, jak i code plug i ustawienia tunera.
No softu nowszego nie było, najnowszy jest trzy szesnaście zero zero. Także Grzegorz tu będzie miał najnowszy soft wgrany. Co tam zmienione zostało? Pewnie jakieś drobne błędy. Ja nie analizowałem tego, co tam w tym, tych softach nowszych się pojawia, ale jak ktoś pisze nowsze softy, to widocznie jest taka potrzeba. Może troszkę więcej funkcjonalności. No i na, najnowszy Codeplug będzie w wersji osiem jeden. Teraz Grzegorz miał w wersji osiem, bo poprzedni soft Motorola był trzy piętnaście zero zero. Także czekamy, już się kończy. Już jesteśmy na dziewięćdziesięciu procentach. Dojdzie do końca. Najwyższa prędkość. Proszę, programuję Codeplug. No i jest OK. No i dajemy OK. I Grzegorzu, teraz tak, wyłączamy radio. Ja mam tu fajny przycisk. Odepnij tą wtyczkę z tyłu. Tam się dwa piny zwiera, żeby wersję bot wejść. Tam można by przełącznik dać. Ale nie mam z przełącznikiem kabelka. No i Grzegorz, ja włączam zasilanie. No i Grzegorz uruchamia. Może ściszyć troszkę, bo jest podgłoszony. No wejdź w menu, jakie jest wersja softu teraz. Tylko podnieś troszkę do góry, bo ja nie widzę tu. On domyślnie po angielsku język daje. No, trzy szesnaście zero zero i Codeplug następne ustawienie. Musisz wyjść krzyżykiem. I Codeplug wersji osiem jeden. No dobra, no to ok. I teraz mamy ten sam kabelek, co fleszowaliśmy przez gniazdo mikrofonowe. Teraz wgrywamy y, Grzegorzowego Codepluga. No to Grzegorzu, daj tego y, program C P S. Odczytujemy. Tak. Ładnie nam się odczytuje tutaj. Także mówię, ta przejścióweczka ma optoizolatory, dlatego żeby nie było potencjału masy. Na przykład jak, jak radio jest podłączone pod antenę, a laptop też jest gdzieś tam uziemiony lub nie, no to mogą się cyrki dziać. Także to jest przetwornica, dwa optoizolatory, zwykły chip F T D I, żadnych gadżetów. Można tym flashować i można tym ustawienia częstotliwości wgrywać. Także żadne fabryczne riby, wszystko amatorskie. To Grzegorzu, teraz ten upgrade, y, tego, y, eksport tego Codepluga. Tylko musisz odczytać z pliku, z pliku, nie z radia, z pliku. Y, odczytaj plik. To to zamknij ten stare okno. Musisz ten plik, co zapisywałeś, sobie tu odczytać.
Nie, to wziąłeś chyba odczyt z komputera, tak? Nie.
Mhm.
Nie, daj filem, filem od, otwórz. A, od, odczytała, ale to chyba z, z, nie szło z pliku, Grzegorz, tylko szło to z radia, także musisz jeszcze raz zamknąć to okno i z pliku. File, open. O, i teraz szukasz pliku. Tego, co zgrałeś z, z G M folderu. To był ten? Tak, V H F. I zobacz jeszcze w ustawieniach, czy to jest faktycznie... No, kliknij tu. Jaki tu jest kod plug? osiem zero. I teraz musimy zrobić podbicie do osiem jeden. Weź tam zrób jeszcze na osiem jeden. Czy się da? File. Export. Nie trzeba upgrade'ować, bo nie trzeba. Dobra, to ten może zostać. No to wgrywaj to do radia od razu. Anuluj. Czy od razu wgrywamy do radia? Nie, tu już nie trzeba, Grzegorz. Trzeba wgrać po prostu tutaj write device. O. Okej, okej. Także się wgrywa to, co wcześniej przed flashem odczytaliśmy. I zaraz będziemy mieć to, co miał Grzegorz zapisane przed upgrade'em. No zobacz, Grzegorz, czy się dobrze zapisało? Czy jest to, co było?
No jest wszystko.
Jest, tak? Widać.
Mhm. Są te częstotliwości.
Częstotliwości są wgrane. No i to wszystko.
Dokładnie.
Mamy, mamy zarchiwizowane, zamykamy wszystkie programy. Odpinamy przewód mikrofonowy, przez który wgrywaliśmy flasha. Nie trzeba do tyłu jakichś specjalnych wtyczek robić, tylko mówię, żeby wejść w opcję bot-, botowalną, to tutaj sobie w przyszłości zrobię przełącznik. Przełącznik tu w tej chwili, w tej chwili jest yy, przewód bot z masą połączony. I to wszystko. Także nie ma żadnej elektroniki tutaj, proste, proste zwarcie dwóch pinów na radiu. Także dziękuję za oglądanie i Grzegorz tutaj też się żegna, ma wszystko z, z upgrade'owane.
Dzięki.
Przy okazji, jak ktoś by chciał sobie zrobić taką aktualizację, to można się na tym filmie wzorować. Dziękuję i pozdrawiam.